Ostatnio zacząłem.
Co?
Kto ostatnio? Ja chyba ostatnio, teraz ty.
Dobrze.
No dobra, to może. Lecimy.
Dobrze.
Dzień dobry.
Dzień dobry, witamy serdecznie na krótkiej konferencji prasowej. Szanowni Państwo, mamy do czynienia z sytuacją niebywałą, która nie mieści się w głowie wszystkich przyzwoitych ludzi w tym kraju. Chodzi o Janusza Cieszyńskiego, chodzi o osobę, która została skompromitowana, która skompromitowała się sama w czasie pandemii aferą respiratorową, która nie rozliczyła się z zakupu, którego dokonała, ale to nie był jedyny zakup, którego dokonał Janusz Cieszyński w czasie pandemii. Również kupował respiratory od KGHM, których użycie zagrażało życiu pacjentów. Wczoraj z posłem Jońskim byliśmy w prokuraturze regionalnej w Lublinie, gdzie nadal toczy się śledztwo przeciwko handlarzowi bronią. Ba, otrzymaliśmy informację, że list gończy za handlarzem bronią do tej pory nie został odwołany, a śledztwo nie zostało zakończone. Osobą, która w tym śledztwie się przewija, nazwisko, które się przewija, to Janusz Cieszyński. Janusz Cieszyński, który przyjął od handlarza bronią fakturę na dziesiątki milionów złotych ze stawką, która jest niewłaściwa, ze stawką zerową VAT, czym doprowadził do uszczuplenia dochodów Skarbu Państwa, budżetu państwa na znaczną kwotę. Szanowni Państwo, ta osoba, która związała się z handlarzem bronią, złamała ustawę o Prokuratorii Generalnej RP, przyjęła fakturę z niewłaściwą stawką VAT, czym uszczupliła dochody nas wszystkich, jest odpowiedzialna dzisiaj za Centralny Rejestr Wyborców. Osoba ze skazą, osoba dyspozycyjna, osoba, która współpracowała ze służbami PiS, dzisiaj ma decydować o tym, jak będzie system informatyczny pracował. Ba, ma również przejmować wszystkie zgłoszenia o nieprawidłowościach, żądając ich skasowania na komórkach, na iPhone'ach, na innych urządzeniach, na których będą te nieprawidłowości rejestrowane.
Proszę Państwa, taka afera jak zakup respiratorów od handlarza bronią zmiotłaby każdy rząd w demokratycznym państwie. Skompromitowani politycy, PiS-u, którzy odpowiadają za ten przekręt stulecia, mało tego, że za to do tej pory nie odpowiedzieli, to jeszcze specjalnie dla nich jest przygotowywane specjalne ministerstwo, Ministerstwo Cyfryzacji. To nikt inny jak Janusz Cieszyński podpisał umowę z handlarzem bronią. Człowiekiem, który nigdy wcześniej nie dostarczał respiratorów. Był wcześniej znany z tego, że sprzedawał broń, trotyl, że był na czarnej liście ONZ-u. I to on dostał jednego dnia, wchodząc do Ministerstwa Zdrowia, 160 milionów złotych. Janusz Cieszyński powinien być na zbity pysk wyrzucony z rządu. A on wraca. Wraca i jest ministrem cyfryzacji, który ma odpowiadać częściowo za wybory. Szanowni Państwo, to się po prostu nie mieści w głowie. Nie mamy, i chyba nikt nie ma zaufania do człowieka, który nie rozliczył się z tej gigantycznej afery i podejrzewamy, że może mieć wpływ. On może mieć wpływ również na wynik wyborczy. Zamiast nowej teki ministra powinien dostać Janusz Cieszyński wezwanie do zapłaty na kwotę 50 milionów złotych, bo tyle na dzisiaj nie wróciło. Ale jest chroniony. W PiS-ie mówią, że jest Janusz Cieszyński nietykalny, że wszystko może. Że to on przecież tu na Komisji Finansów prezentował poprawkę o bezkarności. Nikomu w Polsce nie wpadło to do głowy, żeby przedstawiać w ustawie poprawkę o bezkarności urzędniczej. On to zrobił. Szanowni Państwo, i wraca. Chcemy jasno powiedzieć, bo słyszymy, że to konsultant krajowy do spraw intensywnej terapii akceptował zakup respiratorów. Otóż konsultant krajowy tylko i wyłącznie uzgodnił wymogi techniczne respiratorów, które, przypomnijmy, według tej umowy nie zostały dostarczone. W kwietniu nie doszedł ani jeden. W maju nie zostały dostarczone. W czerwcu dostarczono 50 nie tych zgodnych z umową. A po terminie dostarczono 400, ale Ministerstwo Zdrowia ich nie odebrało, dlatego że one nie miały, były wybrakowane, nie miały serwisu, nie miały kart gwarancyjnych i zalegały w magazynach na lotnisku, które komornik następnie poddał procedurze licytacji, ale oczywiście się nikt nie zgodził i nikt się nie zgłosił, chociaż wystawił to za 1/4 ceny. Taka jest prawda, szanowni państwo, i kiedy wczoraj z panem posłem Szczerbą byliśmy w prokuraturze, bo tej sprawy nie zostawimy, a mija już 3 lata od przekazania tych publicznych pieniędzy handlarzowi bronią, prokurator prowadzący mówi wprost: nie został wycofany list gończy za handlarzem bronią.
Cały czas biegli pracują, są sprawdzane różne wątki. Jak to jest możliwe, że prokuratura prowadzi postępowanie, pieniądze nie wróciły, respiratorów nie ma, ale wrócił ten, który podpisał z handlarzem bronią? Jak może taki człowiek skompromitowany odpowiadać teraz za wybory? No chyba że ma się skończyć tak jak z respiratorami. Przypomnijmy, to Mateusz Morawiecki w mailach Dworczyka mówi, że trzeba brać od handlarza bronią. I Janusz Cieszyński tę umowę podpisał. I przypomnijmy, że to Janusz Cieszyński złamał ustawę o Prokuratorii Generalnej, bo ustawa o Prokuratorii Generalnej mówi wprost, każdy zakup powyżej 100 milionów powinien być opiniowany przez Prokuratorię Generalną, a ten nie był.
Szanowni Państwo, Janusz Cieszyński, i to jest nasz pogląd, wielokrotnie złamał prawo. Złamał prawo wtedy, kiedy przyjął fakturę, która nie zawierała właściwej stawki VAT, zawierała zerowy VAT. Wiecie, co by zrobiła Krajowa Administracja Skarbowa w przypadku jakiegokolwiek przedsiębiorcy w Polsce, który by zmienił na przykład stawkę 23% i wpisał w fakturę 0, albo 8% i wpisał 0. Cieszyński taką fakturę przyjął i wtedy, kiedy odchodził z ministerstwa, ta faktura była w normalnym obiegu dokumentów finansowo-księgowych. Dopiero nasza interwencja spowodowała zawiadomienie prokuratury, wszczęcie śledztwa i to śledztwo się toczy do dziś. Druga sprawa to, że Janusz Cieszyński nigdy nie zawiadomił prokuratury w sprawie tego, że do ministerstwa trafił albo wybrakowany sprzęt, ale też nie wróciły przedpłaty. Przedpłaty w wysokości 50 milionów złotych. Został schowany. Został schowany do Chełma. Tam był wiceprezydentem. W tym czasie Izdebski zdołał zbiec w grudniu 2020 roku. W 2021 nikt się specjalnie nim nie interesował. Prokuratura dopiero na skutek naszych interwencji 1 października 2021 roku wszczęła śledztwo, przedstawiła mu zarzuty. Dopiero 21 marca 2022 roku został skierowany, wystawiony list gończy i dopiero 16 maja 2022 roku został wpisany do bazy Interpolu i był poszukiwany międzynarodowo. Szanowni Państwo, wczoraj dowiedzieliśmy się również, że 16 maja 2022 roku, wtedy kiedy prokurator rejonowy w Lublinie prowadzący śledztwo wpisywał Izdebskiego do bazy Interpolu, podał jako miejsce jego możliwego przebywania Turcję. Szanowni Państwo, dotarliśmy z posłem Jońskim do wielu dokumentów, również przeprowadziliśmy kontrolę w Ministerstwie Spraw Zagranicznych. Okazało się, że Andrzej Izdebski w roku 2022 Co najmniej dwukrotnie był w konsulacie RP w Tiranie. 20 stycznia był w konsulacie RP w Tiranie po to, żeby potwierdzić swoje dokumenty, uzyskać potwierdzenie daty okazania dokumentu, co służyło mu wyprowadzaniu jego prywatnego majątku i zapobieganiu dochodzenia roszczeń. Ale później, 11 marca, był Andrzej Izdebski w konsulacie RP w Tiranie znowu i był przesłuchiwany przez konsula w związku z prowadzonym śledztwem przez prokuraturę okręgową w Warszawie. Jak to jest więc możliwe, szanowni państwo, że 16 maja, na 2 miesiące później, prokurator regionalny wskazuje jako miejsce przebywania Turcję, w której on nie przebywał i w której nie był? Szanowni państwo, Janusz Cieszyński jest uwikłany w wielopoziomowe konflikty interesów, zależności od służb. To służby razem z nim doprowadziły do tego przekrętu respiratorowego. To Jarosław Kaczyński podał mu koło ratunkowe wtedy, kiedy wydał oświadczenie w styczniu 2021 roku, że on nie widzi przestępstwa w aferze respiratorowej. I to oni teraz człowieka ze skazą postawili na czele Ministerstwa Cyfryzacji. Jest im bezwzględnie wdzięczny, zrobi wszystko, wykona każde polecenie, bo wie już także to, że i ta władza mogłaby go wsadzić do ciupy.
Szanowni Państwo, każdego tygodnia będziemy z posłem Szczerbą informować, ile pieniędzy wciąż nie wróciło do Skarbu Państwa. To jest ogromny przekręt stulecia. Wiemy, kto podpisał tę umowę. Otóż chcę też powiedzieć, że w tej sprawie zawiodły wszystkie instytucje państwa. Ten człowiek, handlarz bronią, w ogóle nie powinien wejść do Ministerstwa Zdrowia, już nie mówiąc o tym, żeby podpisać jakąkolwiek umowę i tego samego dnia jeszcze dostać 160 milionów złotych. W tej sprawie zawiodło oczywiście minister, Ministerstwo Zdrowia, służby specjalne, policja. On bezkarnie mógł nie dostarczać respiratorów i handlować tym samym sprzętem, który miał dostarczyć do Ministerstwa Zdrowia z KGHM. Jak się okazuje, ten sprzęt był wybrakowany, nie miał kart gwarancyjnych, nikt nie chciał tego sprzętu, co pokazała m.in. licytacja, gdzie za 1/4 nikt się po to nie zgłosił. Ale również organy ścigania, kiedy był już list gończy wystawiony, nie zrobiły nic, żeby go ująć, żeby postawić zarzuty, żeby odzyskać między innymi majątek, który mógłby zostać spieniężony na poczet tego długu. Mógł sobie swobodnie funkcjonować. Na początku 2022 roku, w styczniu, otworzył firmę w Albanii, która miała handlować respiratorami. I nic. Wchodził do konsulatu, kiedy był ścigany i przepisywał swój majątek na rodzinę. I organy ścigania nic. Do polskiego konsulatu, do urzędu. To jest po prostu Coś, co się nie mieści w głowie. Aż po dzień dzisiejszy, kiedy już za chwilę będzie rok od domniemanej śmierci handlarza bronią i słyszymy, że cały czas wątki różne są badane i że biegli cały czas pracują i że list wystawiony jest cały czas i nie jest wstrzymany, nie jest odwołany. Więc pokazujemy po prostu państwo PiS w pigułce i nieważne, czy to miały pójść pieniądze na tajne działania kieszeni. To ktoś oszukał i ktoś powinien za to odpowiedzieć. A polityk, który podpisywał tę umowę, na pewno nie powinien odpowiadać za wybory i będziemy się dopominać o te pieniądze, będziemy o tym głośno mówić, bo nie było tak skompromitowanego polityka, który by wrócił, został ministrem i jednocześnie jeszcze odpowiadał za wybory.
Stawiamy, szanowni państwo, na koniec tezę, że dokładnie ta władza wie, gdzie są środki, gdzie jest te 50 milionów, które zostało wyprowadzane z kont firmy handlarza bronią. Konto, na które były przelewane środki przez Ministerstwo Zdrowia, to konto banku PKO BP. Znacie państwo ten bank, tam pracuje młodziutki działacz PiSu, który zajmuje się w godzinach pracy hejtem wobec opozycji. Dokładnie wiedzieli, gdzie te przelewy poszły i to jest taka patriotyczna wersja, panie pośle, którą pan stawia, że mogło to pójść na jakieś operacje specjalne służb. Nie, moim zdaniem to poszło albo do osób prywatnych powiązanych z PiS i z jego służbami, ale być może te pieniądze za chwilę zostaną wykorzystane w kampanii wyborczej. Oni już teraz wiedzą, że będą siedzieć za tą aferę i zrobią wszystko łapami Cieszyńskiego, żeby ten wynik zmodyfikować, żeby ten wynik zmienić wtedy, kiedy wola społeczeństwa będzie taka, żeby to opozycja na jesieni objęła rządy w Polsce.
Dziękujemy. Jeśli są pytania, a jeśli nie ma, dziękujemy bardzo.
Dziękuję bardzo.